He he he! Jedziemy Toyotom! He he he! Tak się tu wozimy Toyotami! <gry> tak się tu wozimy w... Jak to było, bracie? Pamiętasz? No, nie, ale i mało niżej. <gry> w W USA! <yeah>. Gdzie ty film? <gry> to jest super! A ty swoją Toyotę kiedy sobie kupujesz? <gry> Arno, man. Arno. When you will know. Eh. Uh, uh, maybe Tuesday? Maybe, maybe Tuesday. Monday. <laughs> oh. uh. A tu Polaczki na ryby chodzą, o tu. O oh, ha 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 ha. Pewno mają przynętę jakąś. Ha ha ha. A takimi weniorami Polaczki jeżdżą w USIA. i oh, a. O ho ho ho. ho. <laughs> O, to teraz trzeba iść tu. I don't know, right? right I don't know. Teraz na shopping będziemy jechali. O, oh, na shopping, ja, yeah, ja. Yeah. So we know English A potem pojadęmy na hamburgera. O oh, nie! Chico tam oh my się god. The french fries. Oh my god! 看一下，看一下。